No i hej, witajcie po egzaminach. Mam nadzieję, że humory dopisują. Sprawdźmy odpowiedzi. Pierwsze A, drugie C, trzecie C, czwarte B, piąte B. Tutaj mamy odpowiedzi D, A, E, D, E, A, C. Tutaj mamy E, A, D, B. Jakbyście potrzebowali chwili, żeby sobie przypomnieć, możecie zatrzymać, sprawdzić. I tutaj mamy The Cinema, Pancakes i 5 Pounds. Myślę, że większych trudności to nie sprawiało. Idziemy dalej, mamy odpowiedzi C, A, C, A. Tutaj mamy was born. Tutaj dwie odpowiedzi byłyby możliwe. Can, could, obie są poprawne i później jest I borrow. Idąc dalej mamy B. Tutaj mamy odpowiedź C. Tutaj mamy A. Tutaj mamy A. Tutaj mamy D, A, B. Tutaj to in it sugeruje, że musi być coś. No i tym czymś była koperta. Później w zadaniu o statkach prawidłowe odpowiedzi to B, C, A, C. To myślę, że też nie było trudne. Ogólnie wydaje mi się, że to był najłatwiejszy egzamin, jaki kiedykolwiek był, tak powiem szczerze. Dworca kolejowego, pewnie dworca też zostałoby uznane. Zaginął ich tata, kupić książki. Tutaj też pewnie kilka odpowiedzi będzie klucz przewidywał, bo tutaj widzimy visited a bookshop which offered books at half price. Można było no, zobaczyć książki za pół ceny. No nie wiem, czy oglądanie książek jest celem odwiedzin w księgarni, no ale może też byłoby uznane. Natomiast to kupić jest na pewno dobre. Idąc dalej, odpowiedzi prawidłowe to E, B, F. Tutaj mamy odpowiedzi A, bo po of jest ing zawsze. Giving them i później mamy at first. I w ostatnim zadaniu did you see my brother's bike i long enough. Podkreślam, wydaje mi się, że to był najłatwiejszy egzamin, jaki kiedykolwiek był. Dajcie znać w komentarzach, jak wam poszło, czy będziecie mieli 100%. Tyle. Hej!